Piętnasta rocznica zaginięcia Iwony Wieczorek pokazała, że sprawa jak zwykle rocznicowo żyła w mediach.
Policja nie ustalała wielu zachowań Iwony, nie zbadała chociażby zbyt dokładnie jej otoczenia. To nie była taka grzeczna dziewczyna, jak ją latami opisywano, i że klucz do rozwiązania może tkwić właśnie w tej ciemniejszej stronie zaginionej.
Pewne osoby się do niej przykleiły.
Natomiast będziemy o tym informować i chciałbym podkreślić, że to nie jest zabawa, że to nie jest śmiech. My tutaj zajmujemy się bardzo poważnymi tematami.
Detektyw, znany wam z magazynu Konfrontacja, Wojciech Koszczyński w tamtym roku zagościł w mediach.
Możemy się umówić, że pod koniec sierpnia się spotkamy chociażby w studio, nie na live'ie i pan jakby wyjaśni, no znaczy uzupełni to, co miało być w tamtym roku i sierpniu. Ale tym razem pan nie ucieknie, tak jak przez miesiące mi pan ucieka?
Pogwiazdował, obiecał do końca tamtego roku zdać sprawozdanie ze swojego przełomowego śledztwa.
Oczywiście bardzo chętnie z każdym jestem gotów porozmawiać o, o tej sprawie.
Oczywiście nie dotrzymał słowa.
Obejrzyjcie podsumowanie tego, jak gra się i bawi sprawą Iwony Wieczorek. Magazyn Konfrontacja na kanale YouTube.